Hej, siema, witajcie, ja jestem, jak pamiętacie, sendix Pro. Pamiętacie mnie pewnie, jak nagrywałem z Brawla, skończyłem jakoś, jak miałem 5K. Dzisiaj będziemy grać w całkiem inną grę Hero Zero. Ja oczywiście już mam moje konto, gdzie 86 level, ale my nie będziemy grać na tym koncie, tylko teraz sobie zagramy no i sobie zrobię jakieś konto inne. Tutaj mam 76 level, ale na tym nie będziemy grali. No bo to głupio będzie wyglądało, że zaczynam już grać konto to jakiś poziom. Więc ja sobie teraz właśnie oto zakładam nowe konto. Niech będzie 3. Tylko czemu jako dziewczyna? Tego się już nie da zmienić, żeby to był chłopak. Ej, czekajcie, czekajcie, bo ja muszę tutaj coś zrobić. Niestety się tego nie udało zmienić, jedynie tylko takie coś umiem. Czekaj. Może być... O, jest chłopak. Czekajcie. O, to jest fajny chłopak. Taki będzie fajny. Tylko nie wiem jakie... Niech będą takie oczy. No, brwi by ma dobre, tylko jeszcze usta bo zmienimy. O! Taki będzie idealny. A nazwiemy się... Nazwiemy się chyba... Będzie Sendix. Pro. Co? Poczekajcie. Teraz będzie git. Co? Ej, czekajcie, bo coś jest nie tak. Wyloguj. Czekajcie na przykład.
Dobra, jestem już, bo miałem lekki kłopot, ale już ogarnąłem. No i gites. Zrobimy sobie pierwszą misję, minutę trzeba czekać. Zrobiłem cięcie, żebyście nie musieli czekać, nie? Na początku to będą raczej nudne odcinki, bo będzie tylko, że misje, bo nie będę mógł robić takich innych rzeczy, ale no, może będę mógł, nie wiem. Może wam się nie będzie nudziło. A i właśnie odcinki będą wychodziły każdego dnia o 14. Jedynie dzisiaj wyjdzie trochę o innej porze, ale to tylko dzisiaj, bo to jest mój pierwszy odcinek. Fajne rzeczy są, nie powiem, kupujemy sobie. Co jest? O, ile to kosztuje? Dobra, stać mnie. Szlafroczek przede wszystkim trzeba kupić, żeby nie wyglądał jak jakiś menel. Dobra, wygrałem 3 HP. O, epicki strój, ale fajny. Jeszcze opłacalny, ale to na początku. O, 5 oponków to się fajnie, ale to akurat mnie nie zdziwiło, bo właściwie coś mnie tutaj dziwiło. Czemu jest 5 oponków, zawsze było 10, teraz jest dopiero 10. Dobrze, no to tutaj mamy opłacalny, założymy go sobie. I to jest od 15 poziomu. Niestety. Dobra, i co? Zrobimy sobie jakąś misję. Ta będzie fajna. A w tym czasie sobie siłkę porobimy. A, i zapomniałem powiedzieć o najważniejszym. Nie zapomnijcie oczywiście o subiku i łapeczce w górę i dzwoneczku, żeby mieć mnie zawsze na bieżąco.
Skończyłem tutaj siłkę. Zaatakujemy jakichś typków. Nie ma w ogóle znajomych, to jest najgorsze. Takiego mojego kolegę sobie zaprosimy. Dobra, to taki nazwy nie istnieje. Dobra, trudno w takim razie. No, to nie wiem, nikogo nie będziemy zapraszać. A, bo ja mam inne PL i pewnie dlatego. Mam czwarty poziom. Jakieś zbieram teraz haj... O, stać mnie na buty. Kupiliśmy sobie buty. O. A nie, biały jest fajniejszy. O. Pelerynka. A teraz to. Ale nie, bo to kosztuje oponka. Ja oponków nie mam zamiaru. O, oponek, ale nie wydaję. Ja będę zbierał oponki. O, jakieś fajne epicki opłacalny przedmiot. Ale najpierw sobie tutaj posprawdzamy. Miałem tą maskę nieraz, nawet nie, jak nawet jak patrzyliście na mój wygląd, to tamtym koncie to też ją mam. Mam jeszcze inne konto, na innym też ją mam. O, tu za oponka, to opłacalne. Kusi mnie to, ale... Piszcie w komentarzu, czy mam to kupywać, czy nie. Jak mi napiszecie, to kupię. Jak napiszecie, że tak, to kupię. Jak nie, to nie. Tutaj sobie teraz ten strój założymy. O, ale mi to wszystko ładnie tak fajnie pasuje. O. To będzie już piąty level. Tak. Sobie ustalimy następną misję. Ustaloną. Ja się z wami widzę, jak misja się skończy. O, ja teraz nie zrobiłem niestety. Znaczy teraz akurat sobie zrobiłem cięcie, bo miałem czekać. Ale teraz właśnie na cięciu właśnie dostałem sobie znaczy przedmiot, znaczy opłacalny, ale epicki ten nie był właśnie, zaraz tutaj jest suszareczka. Fajną. Opłacalna jest. Założymy, a tam sprzedajemy. Reklamę sobie poczekamy. Ta reklama minie, to powinno chyba być.
O Jezus Maria, przez przypadek to kliknąłem. To już nas stać. 5 mam tylko. To ja się z wami widzę za 53 sekundy. No, cześć, witajcie po cięciu. Tutaj się już to skończyło. Słabe są teraz, ale tylko 3 minuty, chociaż tyle. Status sobie podlepszymy. O, mam 6 bezpłatnych, tylko podlepszymy, bo go w ogóle nie ulepszyłem teraz, znaczy, bo nie miałem takich przedmiotów, żeby go ulepszyć. A nic nie szkodzi, tam sobie ulepszymy na okres na 30. Jezus, no, ile tego jest. Opłacalny przedmiot, to z tego się cieszę. Serio. 33 minut to słabiutko. No i opłacalny przedmiot. Ale nie wiem. Z jednej strony to jest opłacalne, ale wygląd się nie liczy. Dobra, nieważne, sprzedajemy go. Pelerynka. Jak ten strój, to i pelerynka. Sprzedaj. Jezus Maria, ale słabo. Co ja wchodzę przez przypadek, sorry. Ej, co jeszcze? Ja klikam, żeby że jakieś oponki. No, minuta została tylko. To sobie wejdziemy jakiegoś lamusa zaatakować. Dalej nie ma znajomych, to jest najgorsze. Co? Co to jest? O, lamus. Współczuję. Jak on się nazywa? Cycata. Ale beka. O, to był inny niż ten. Gdzie jest ta cycata? Już jej nie mam. Szkoda, że tutaj walki nie mogę.
Jezu, ile tego jest. Z milion. Nie no, 4 rzeczy. Przedmiot. O, budki. W końcu sobie jakieś założę. Tamte były wieśniakami. Piszcie w komentarzach, czy się zgadzacie z moim zdaniem. O, XP. O, ponek jest. No, to się misja za 4 minuty skończy. Jezu, zapomniałem podładować telefon. Ale trudno. Zobaczymy, jaką są misję. O, fajne. Po tej misji nawet chyba powinienem mieć level, ale nie. Jeszcze mi trochę będzie brakowało. O, na siłce już mam. <gasps> 4 sekundy, co? Co? No serio. A dobra, ale czekaj, reklamy poczekam i będzie wszystko git. Dobra, na szczęście się da reklamkę poczekać i będzie git. Uff, ale się ustraszyłem. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, dzisiaj to jest mój pierwszy odcinek, więc dzisiaj wyjątkowo wyjdą dwa odcinki. W tym dniu jeszcze. Ale to tylko dzisiaj. No normalnie odcinki będą wychodzić o 16 i tylko jeden, tylko dzisiaj, że to jest mój pierwszy, to będzie taka premia. Tak to nazwę. Jezu, aż do 7 muszę czekać, no ale nic. No. Skrót baterii. Przecież ja nie mam znajomych XD. Dobrze, widzimy się za 5 minut i 40 sekund. Pa. Czekajcie, ja teraz było cięcie, bo miałem czekać, bo był mnie... Głupi jestem, nie? Pomyślałem sobie po prostu, że sobie poszukam jakichś znajomych, znalazłem takiego typka, nie? Ale ja go nie będę miał znajomych, że będzie jakiś mój znajomy, tylko sobie go biorę do znajomych, a jak będę miał energię do ataków, to go atakujemy. I właśnie polecam takie coś robić. Sendix Pro. Strój epicki, żebym za to dostał.
Ale nie wiem, czy opłacalny. W ogóle on jest ładny. Wiocha, ale niech już będzie ten strój. Nie wiem. Nie pewnie. Ale nie, sprzedajemy. Cyk. Chyba jednak to kupię. Nie no. Czekam na wasz komentarzyk. Piszcie, czy to kupywać, czy nie. No, już tylko 4 minuty, w takim razie ja robię cięcie. No, cześć, witajcie po cięciu. Ja już właśnie odbieram nagrodę moją. Niech będzie to za... Nie, czekać. To już będzie. Ja w tym czasie sobie sprawdzę, za ile mogę kogoś atakować. Teraz już, o, to fajnie. No, dwa hity. Nieźle. Szkoda, że mu na początku nie dałem krytycznego, to by był na hita. Nie mogę czekać reklamy. To szkoda. Naprawdę 5 tylko. Wspomagacz. Cieszę się z wspomagacza. O, ja piłkę mogę chyba zrobić. Tak, w końcu mam to. Robimy to. Mam nadzieję, że dostanę coś fajnego. Niestety nic. A, dalej XP, to jest fajnie. Bierzemy oko na... Kurde, szkoda trochę tego hajsu. I cyk, mam wszystko 50, tylko trochę szkoda hajsu. Ile tego mam już? O, oponka, Jezu, ile będę miał tych oponków. To się tak szybko zbiera. O. I cyk, znów ulepszamy.
Nowa stela. Tu się misja zakończyła. I to będzie chyba już na tyle w tym odcinku. Pograliśmy sobie, wbiliśmy sobie siódmy level. No i czekajcie do następnego, choć następny będzie w sumie za chwilę wrzucony, bo mówiłem, że dzisiaj będzie taki, no, dwa odcinki, ale to tylko dzisiaj, więc za pół godziny albo 40 minut powinien być. Pa. I nie zapomnijcie o subiku.